Trenerze, jak pan zareagował na zdjęcie pana i przerobione tak jakby z Miszą?
Z niedźwiedziem, tak?
Tak, z niedźwiedziem.
A, tak.
Вы когда прилетели в аэропорт первый раз из Warszawy, вы сделали в интернете такую фотографию с Мишкой.
Czy dużo takich zdjęć pan widział?
Вы помните? Вы видели эту фотографию и как вы zareagowali na to?
Да.
Jaka wasza była reakcja?
Нет, во-первых, если вы думаете, что это шутка, это не шутка. Во-первых, я прилетел с медведем. Сейчас медведь в зоопарке, у него хорошее место.
Pierwsze, jeżeli myślicie, że to jest... Po pierwsze, to wcale nie był żart, dlatego że trener tak naprawdę przyleciał z niedźwiedziem swoim prywatnym i w tej chwili niedźwiedź jest... Niedźwiedź jest w tej chwili w ogrodzie zoologicznym
Сейчас он в зоопарке, сходи посмотри, приветы передай.
i miewa się bardzo dobrze, możesz w każdej chwili go odwiedzić.
Kiedy byłeś ostatnio w Warszawie?
<laughs> To dawno.
Czas nadrobić.
Oglądając pana jakby dwa ostatnie mecze Legii, bardzo podobała się gra Michała Kucharczyka. I jakby jak to się stało, że zdołał pan odblokować go?
Смотря последние две игры Legii, очень понравилась игра Michała Kucharczyka. Что вы сделали, чтобы его
Он тоже узнал, что мой медведь в зоопарке.
<laughs> No ja przetłumaczę na wszelki wypadek, ale trener powiedział, że on też się dowiedział, że szefa niedźwiedź jest w ogrodzie zoologicznym.
Медведь хочет кушать.
A niedźwiedź bywa głodny.
Поэтому два варианта. Или надо хорошо играть,
Czyli albo trzeba dobrze grać, albo
или Мишка покушает тебя.
misiek będzie miał co jeść.
Он решил играть хорошо.
On postanowił dobrze grać.
Ну, думаю, что это правильное решение.
I wydaje mi się, że to podjął bardzo prawidłową decyzję.